Witajcie, jestem Dawid. To nie będzie zwyczajna historia. Wszystko zaczęło się pewnego popołudnia, kiedy oglądałem odcinek mojego ulubionego youtubera, Dawida Czecha. Dawid Czech na odcinku powiedział, że właśnie założył nowy numer telefonu, przez który do końca tygodnia każdy będzie mógł z nim porozmawiać przez chwilę. Czy też wypytać go o relacje z duchami i Momo. Cieszyłem się bardzo, że w końcu z nim porozmawiam, ale niestety okazało się to niewykonalne. Numer bez przerwy był zajęty. Dzwoniłem o różnych porach dnia. Rano 47 razy, po południu 103 razy, wieczorem 108. Sam liczyłem. Ani razu nie odebrał, bo linia zajęta. Próbowałem też dodzwonić się z różnych telefonów. To nie zadziałało. Już miałem się poddać, kiedy wpadłem na genialny pomysł. A może by tak zadzwonić o 3 w nocy? Pomyślałem sobie tak na logikę, że o tej porze wszystkie ośmioletnie dzieci już śpią. A Dawid Czech pewnie nie śpi, bo znów szuka duchów w jakimś nawiedzonym lesie w Transylwanii. Poczekałem więc do 3 i zadzwoniłem. Już po chwili odebrał. Wiedziałem, że odbierze. Siata dajta, powiedział. No, cześć, odpowiedziałem. Dawid jestem. Nie przeszkadzam ci w niczym? Wiesz, no nie. Siedzę sobie w nawiedzonym lesie w Transylwanii. Zauważyłem ciekawe zjawiska i może uda mi się je nagrać. A, to fajnie, powiedziałem. Nie wiedziałem za bardzo, o czym z nim mam rozmawiać. I po chwili Dawid powiedział, czekaj, która jest godzina? Powiedziałem zgodnie z prawdą, że jest godzina 3. Wtedy on powiedział, musisz w tej chwili się rozłączyć. Zapytałem się, co się stało. On powiedział, 3 to godzina duchów. Jeżeli się nie rozłączysz w tej chwili, to twój telefon zostanie opętany. Powiedziałem Dawidowi, że spokojnie, jestem bezpieczny, bo mam Biblię w pokoju. Na co Dawid powiedział, że na takie potwory nie działa Biblia. Przeraziłem się nie na żarty. Po pewnym czasie usłyszałem jakiś dziwny hałas z drugiej strony telefonu. A później usłyszałem trzaski i mój rozmówca się rozłączył. Próbowałem do niego oddzwonić, ale mój telefon w ogóle się nie chciał łączyć z siecią. Próbowałem go wyłączyć, a on mnie kopnął prądem. Ostrożnie owinąłem go w 4 koszulki i wrzuciłem do szafy. Z szafy ciągle dobiegały jakieś dziwne hałasy. Pomyślałem, że jutro muszę zabrać ten telefon do naprawy. Noc przespałem w wannie. Następnego dnia wszedłem ostrożnie do pokoju. Jeszcze bardziej ostrożnie podeszłem do szafy i ją otworzyłem. A już naprawdę ostrożnie odwijałem każdą koszulkę z telefonu. Telefon był gorący. Bardzo gorący. Prawie go upuściłem. Na tapecie teraz był Norbert dis Gierczak.
Chciałem zgrać wszystkie zdjęcia i filmy z mojego telefonu, ale kiedy ugryzł mnie trzeci raz, zdecydowałem, że jednak wszystko zrobimy w serwisie. Zapakowałem telefon do pudełka, a raczej próbowałem, bo ciągle się powiększał, jak go próbowałem tam wepchnąć. Zdecydowałem więc, że włożę go po prostu do kieszeni i pójdę. Kiedy pokazałem telefon gościowi, który naprawiał telefony, powiedział mi, ale przecież z nim wszystko jest w porządku. I wtedy telefon zaczął wydawać dziwne dźwięki. Po czym wciągnął go do środka. Przeraziłem się nie na żarty. Zastanawiałem się, co mam z tym faktem zrobić. Ostrożnie włożyłem telefon do kieszeni i wycofałem się na bezpieczną odległość. Teraz to musiałem się przyznać rodzicom, że do mojego telefonu wstąpił jakiś diabeł, który wciąga wszystkich, którzy go próbują naprawić. Rodzice się tym bardzo zaniepokoili. Powiedzieli, że jedyną opcją, żeby uratować mój telefon, będzie wezwanie księdza egzorcysty. Mama zadzwoniła do księdza egzorcysty i on się zapytał, czy mamy w domu miskę wody święconej. To szybko poleciałem do kościoła, nabrałem wody święconej do miski i ostrożnie wracałem do domu, żeby nie wylać ani jednej kropli. Mamy kościół jakieś 500 metrów od naszego domu, ale jako że szedłem tak wolno, no to szedłem jakieś półtorej godziny, więc kiedy już dotarłem do domu, ksiądz egzorcysta tam był. Powiedział, żebym postawił miskę wody na stole, a obok postawił telefon, a on odprawi rytuały. Tak też zrobiłem. Ksiądz otworzył Pismo Święte i zaczął czytać jakiś psalm. Po chwili wziął telefon do ręki i wrzucił go do wody święconej. Z telefonu poleciała jedna iskra, wydobył się z niego jęk i po chwili z telefonu wyskoczył sprzedawca. Nie wiedział, gdzie jest i co się w zasadzie stało. Zobaczył księdza, powiedział szczęść Boże i wyszedł z domu. Ksiądz popatrzył się chwilę na tą zupę z telefonu i powiedział, że na tym robota skończona. Zapytałem się, co teraz, przecież telefon jest zepsuty. On powiedział, no jest zepsuty, ale przynajmniej nie ma w nim diabła. A to jest najważniejsze. I wyszedł. Zawołałem za nim. Proszę poczekać, proszę księdza, ale telefon jest zepsuty. A on się odwrócił i powiedział, włóż do ryżu. Zawsze, kiedy włożysz telefon do ryżu, to w nocy przychodzi Chińczyk, zjada ryż i naprawia ci telefon. Polecam ten sposób, już wielokrotnie z niego korzystałem w parafii. I wyszedł. Włożyłem telefon do ryżu i już następnego dnia był w pełni sprawny. Od teraz zawsze wyłączam telefon przed pójściem spać. To była właśnie moja historia. Dziękuję za wysłuchanie jej. Cześć.